Przyszedł taki ładny, piękny rój. Dużo pszczółek. W tym momencie, nawet weźmiemy trochę bliżej. Bardzo fajny rój i będziemy łapać i będziemy wkładać do ula. Tak się zastanawiamy, czy to nasz jakiś nie uciekł. No dobra, zobaczymy, będziemy działać. Spróbuję sobie położyć jakoś na ziemi ten telefon, bo nieprzygotowany byłem. Ojej. Zasłoniłem. Już mam minutkę, dobrze?
Dupa ci tam. Chodź.
Ojej, nie mam jak położyć. Poczekaj. A, spróbuję sobie jakoś to nagrać, ale nie wiem, czy uda mi się. Dobra, nie dam rady. Muszę jakoś inaczej, dobra. Mam. Justynka, nagrasz nas? Trzymaj. To potrwa minutę. Już przygotowane mam wszystko. Trzymaj. Możesz podejść jeszcze bliżej.
Nie, nie będę.
Nie, no dopóki się tak nie rozlecą, no to okej. Dobra, gdzie jest rojnica?
Sekator.
Po co?
Sekator się obecił.
Dobrze, dam radę. Poczekaj.
No. Udało nam się wrzucić, nie mama? Udało nam się wrzucić pszczółki do środka. Matka już jest w środku, bo zaczynają wchodzić do rojnicy. Obok już mamy przygotowany ul. Ten drugi wyczyszczony, akurat wykonserwowany przeze mnie. No jak tylko wlecą do środka, przerzucimy je do nowego domku. Próbowaliśmy zawiesić rojnicę na wysokości gałęzi, gdzie rój tutaj sobie osiadł, ale niestety ta rojnica jest ciężko, ciężko było przymocować. Potem szybko poszliśmy po drabinę, ale niestety rojnica nam nie wchodzi w drabinę. Będzie trzeba jakąś lżejszą zrobić albo rozejrzeć się za jakąś nową, lżejszą rojnicą.
Dobra,
No i co, mamo? Kolejny roik po roku.
Trzy, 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 czwarty.
Czwarty rój będzie już. A to w międzyczasie podejdziemy do tamtych uli, bo przyszły nam chyba kolejne zwiady pszczół i mamy tutaj wyremontowane kolejne trzy ule. Wyremontowane, wyczyszczone. I tutaj też nam się zaczynają jakieś pszczoły kręcić. O, już teraz mniej. Dosłownie jeszcze pół godziny temu tutaj już robiły zwiad pszczoły, ale teraz się widzę uspokoiło. No, mamy tutaj przygotowany ul mamy już. Wzięliśmy z mamą jakieś pierwsze lepsze ramki, żeby tylko włożyć. Dzisiaj jest sobota, to w poniedziałek się dokupi, naciągnie węzły i w poniedziałek się zrobi porządek z ramkami. I podejrzewamy z mamą, że nam się chyba wyroiły z tego ula, bo tu był bardzo potężny ul. Rój, przepraszam. Już idę, mamo. I chcemy zerknąć, jak tutaj wygląda sytuacja. I co? Nie.
Dobra, włożyliśmy nadstawkę, ale chyba najprawdopodobniej nam rój stąd wyszedł.
No skąd?
Dobra, kończę nagrywanie.